Wyznacz wzór funkcji liniowej, jeżeli trójkąt ograniczony jej wykresem i osiami układów współrzędnych jest równoramienny oraz funkcja ta przyjmuje wartości ujemne tylko dla x-ów większych od 3. Podpunkt A dla x-ów większych od 3. Tu jest 3. X-y większe od 3 są tutaj po prawej stronie, czyli w tej części funkcja ma przyjmować wartości ujemne, funkcja liniowa, czyli wykres jest linią prostą, czyli prosta w tej części musi być pod osią x-ów, czyli tak będę musiał ją narysować, żeby była pod osią x-ów, czyli jakoś tam na razie tak, ale też musi być trójkąt równoramienny. No jeżeli tutaj mam kąt prosty, bo jest trójkąt ograniczony osiami układów współrzędnych i wykresem, czyli ten trójkąt, no to skoro tutaj jest kąt prosty, to tylko te dwa ramiona mogą być równe. Ten trzeci bok jest przeciwprostokątną, czyli nie może być równy. To znaczy, że muszę tą prostą tak narysować, że skoro oś x-ów przecina w 3, to oś y też musi przecinać w punkcie 3, czyli tutaj też musi przecinać w punkcie 3. A to z kolei oznacza, że b jest równe 3 i to jest tutaj z tego, że punkt 0, 3 to jest punkt przecięcia z osią y, czyli y równa się ax plus, i to jest tutaj ta czerwona trójka, a miejsce zerowe, punkt przecięcia z osią x-ów, tutaj też jeszcze zwracam uwagę, no miejsce zerowe to jest samo 3, natomiast punkt przecięcia to jest punkt 3, 0, dwie współrzędne, czyli 0 równa się 3a plus 3 minus 3a równa się 3, czyli a jest równe minus 1. Czyli prosta jest y równa się minus x dodać 3. Podpunkt B. Do wykresu funkcji należy punkt 0 i minus 4, minus 4.
I mam mieć trójkąt równoramienny, który jest ograniczony osiami układu współrzędnych i prostą, do której należy punkt 0, -4. No tutaj dobrze, znaczy powinno się dać zauważyć, że takie proste są dwie. Jedna prosta to jest taka i wtedy ten trójkąt jest tutaj. Punkt przecięcia jest 4, 0, jest 4, 0. Ale jest jeszcze druga możliwość. Ta prosta przecinająca jest tutaj, czyli minus 4, 0. Bo i ten zielony trójkąt przechodzi przez punkt 0, minus 4 i ten czerwony, i obydwa są równoramienne i obydwa są ograniczone osiami układów współrzędnych i tą narysowaną prostą. Czyli tutaj będę miał dwie odpowiedzi, dwie możliwości, dwie takie proste będą spełniać warunki zadania. To najpierw ta zielona prosta. One obydwie proste przechodzą przez punkt 0, minus 4, czyli dla obydwu b jest równe minus 4. Y równa się ax minus 4. Teraz podstawiam ten zielony punkt, czyli 0 równa się minus 4a minus 4, czyli a jest równe minus 1, czyli prosta jest minus x minus 4. No i druga prosta ax odjąć 4, tym razem podstawiam punkt 0, 4, czyli 4a odjąć 4, czyli a jest równe 1, czyli y równa się x odjąć 4. I obydwie proste są tutaj do rozwiązania. Mam dwa rozwiązania tego podpunktu B.